Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Wyzwanie Hotel. I mamy nowe rodzaje śmierci, tak jak wspominałam w kilku komentarzach, będzie coś specjalnego i sadystycznego. Właśnie Akira zginął od płomieni, zaraz wam wszystko, wszystko opowiem. No i mamy kolejnego trupa, czyli Akira, który miał umrzeć, umarł. Tym razem nie z głodu, a... <coughs> Przepraszam, coś mi kaszel męczy. Nie z głodu, a od płomieni. I cóż, jak to się wszystko stało? Może zrobię pauzę i Wam wszystko wyjaśnię. Mianowicie, o co chodzi? Ja już ten pomysł miałam od razu po tym odcinku, który stworzyłam, ponieważ stwierdziłam, że śmierć od głodu nuda.
Trochę nuda, <laughs> dlatego postanowiłam wgrać moda dotyczącego właśnie torturowania i chaosu. Mamy książkę, która jest taką naszą Biblią chaosu i torturowania, którą przeczytał Julian. I losowanie śmierci zaproponowała Mizu z kanału Game Mizu. Jeśli jej nie znacie, to koniecznie odwiedźcie jej kanał, żeby losowanie było losowanie śmierci. I oczywiście ja się z tym zgadzam i też chciałabym to zrobić, ale w trochę inny sposób. Właśnie dlatego, że mamy tę książkę, która dotyczy śmierci i torturowania. Niestety, jako że mam Simsy po polsku, nie mam tych tytułów, które były po angielsku, bo tutaj jest na przykład, żeby Sim zginął od płomieni, żeby był zamrożony, żeby wylać na niego drinka takiego zatrutego i tak dalej. Ja sobie zapisałam to, jakie są te możliwości w zeszycie. Niestety nie są one tak po kolei, jak są w Simsach po angielsku, bo na przykład tu mam bodajże, czy tutaj jest właśnie śmierć od zamrożenia, a my mieliśmy tutaj płomienie, więc tutaj jest akurat różnica. Dlatego tu będzie taki fajny i tu jest, mamy jeszcze drugą stronę cały i tu nie wszystko jest śmierć. Niektóre są właśnie, żeby simy były smutne, smutne, żeby się same obsikały i tak dalej, i tak dalej. Dlatego my będziemy losować sobie śmierć, nie wiedząc, tu już dalej nic nie ma. Będziemy sobie tak losować raz z jednej, raz z drugiej strony, którąś z opcji. Nie wiemy, która to jest, dlatego będziemy losować którąś z opcji. Jeśli wylosujemy nie śmierć, a jakieś właśnie typowe takie torturowanie bez śmierci, to wtedy losujemy jeszcze jedno, aż tak do skutku, aż Sim nie zginie, jeśli będzie oczywiście szóstka, czyli że nasz gość musi stracić swoje życie. I to jest pierwsza sprawa, czyli mamy małe urozmaicenie w przypadku śmierci. Zaraz sobie to wykorzystamy również. Kto miał nam zginąć? Bo ja nie wiem, kto miał zginąć. Ona chyba nie, prawda? Nie, bo z nią było bara bara. Tu chyba ona miała umrzeć, prawda? Nie, on. On miał tutaj umrzeć, tak, bo jest do nas dany do rodziny, to on miał umrzeć. I zaraz sobie to wszystko wykorzystamy. Druga sprawa, mamy tutaj więcej pieniędzy, ponieważ usunęłam tutaj parę komputerów, zrobiłam małą łazienkę. Nadal mamy mało pieniędzy i za mało na rachunki, ale już jest trochę więcej, te komputery były bardzo mało warte niestety. Ale już wolałam zrobić tutaj taką małą łazienkę, bo łazienka jest albo na dole, albo do góry i musieli tak, wiecie, latać tutaj z tego parteru, więc wolałam dać im taką malutką łazienkę, tutaj nic nie ma, tylko prysznic, toaleta i <laughs> umywalka. Myślę, że nawet ten prysznic jest tutaj niepotrzebny, ale niech będzie. I sprzedałam te komputery, nam są one niepotrzebne. I coś jeszcze chciałam zrobić. Aha, dodać nagrobek tutaj do naszego... O, tu jeszcze jedna lampa została, sprzedamy ją też. Dodać O, urnę. Nie, chciałabym, żeby to był nagrobek. Postawimy sobie tu i schowamy i mamy o 3 nagrobki. Akira, Diego i Prisha. Więc mamy już 3 trupy. Zaraz dołączy do nich czwarty. I druga sprawa właśnie a propos funduszy. Wisia Play zaproponowała większe opłaty za pokój. Czyli za pokoje. Mogłoby tak być. Nie wiem, czy się na to zgadzacie, bo wy również bierzecie udział w tym wyzwaniu, więc napiszcie swoje propozycje. Czy ma tak zostać jak jest, czyli takie opłaty, przypominam, 450 i te dolne za 400, 150 i te dolne za 50. Czy mam zwiększyć te opłaty? Jeśli tak, to jakie te opłaty mają być wysokie? I dlatego to napiszcie mi w komentarzu, a tymczasem zaczynamy grę, już nie mogę się doczekać. Chodź, mój drogi Julianie, ty poznałeś wiedzę tajemną. Chciałabym, żebyś przyszedł tutaj. Otworzymy drzwi dla ciebie. Wpuść Julian. Przyjdź proszę tutaj. I zaraz swe życie straci ten oto tutaj Arnaw Ar coś tam. I zrobimy tak. Widzicie, mamy tę książkę. To weźmy sobie na przykład to. I to jest ten nasz sim, który ma zginąć. Nie wiem, co to jest. Widzicie, Julian tutaj już swe tajemne moce ujawnia. Cóż to będzie? On chyba siebie tylko obsikał. Czy się utopi od swoich sików, bo nie wiem. Ej, on się tylko obsikał, czyli to była ta wersja bez śmierci. Weźmy sobie z drugiej strony to na przykład. I znowuż ten sim tutaj. On się teraz kąpie, więc ja nie wiem, co to się z nim stanie. Zablokowane drzwi, nie może wyjść. Wiecie co? To odblokujemy te drzwi. No tak, bo on jest tutaj naszym simem, to nigdzie nie wylezie. Weźmy to. I cały czas on. Okej. Będzie wymiotował chyba. No, zwymiotował, okej, czyli nadal nie jest to śmierć. Dajemy jeszcze jedno, na przykład to. I znów na niego. Czy on się tylko znowu obsikał? Ale bez sensu, no dajemy jeszcze coś innego. To na przykład. Zobaczymy, co tam się dzieje. Nie mamy nazwy interakcji. Gdzie oni lezą, no? Czy wy musicie mieć aż tyle miejsca? A, to jest pocałunek śmierci. Tylko nie wiem, czy pocałunek przez płomienie, czy normalny pocałunek takiej śmierci. Simy nasze... O, umiera. To był pocałunek śmierci, taki normalny.
No i nasz Sim dostał właśnie tutaj takiego oto skutku, a Julian się cieszy. No i przyszedł kosiarz i mamy nowego trupa. Tylko żeby Julia tutaj nie Greta, żeby tutaj nie przyszła. A kim on jest w ogóle? Czy on był u nas przypadkiem w którymś z pokojów i on został chyba wypuszczony, mi się wydaje. On miał być chyba naszym przyjacielem. No i mamy właśnie taką oto śmierć Sima. Bardzo ciekawa opcja, bardzo ciekawy mod. Żałuję, że nie mamy tego po polsku tutaj napisanego. Ja będę musiała po nagraniu chyba każdy z nich wypróbować i napisać sobie, co jest po kolei tutaj w tych naszych opcjach, żebym wiedziała, bo ja mam napisane właśnie w zeszycie po angielsku, co jest po kolei, ale no niestety nie jest to tak jak u nas i to się nam nie zgadza, co jest trochę przykre, <laughs> ale słuchajcie, myślę, że to jest fajniejszy rodzaj zaskoczenia i takiego właśnie losowania, więc nawet może to i lepiej, że nie mamy tych określeń. Dobra, ale chodź, nie idź tutaj. Nie będziesz świadkiem śmierci. Ty nie możesz być świadkiem śmierci, ty zaraz rodzisz. No, jako że musimy mieć... No to też się cieszy. I właśnie, jako że Julian znalazł tę książkę i posiadł tajemne wiedzę, zmieniła mu się aspiracja oraz zmieniła mu się cecha. Jest zły. Zamiast kreatywny on był chyba czy jakiś szalony, jest teraz zły. Więc jak najbardziej mi tutaj pasuje ta jego cecha do niego. On się cieszy, jak ktoś ginie. Tego chodź szybko, weź sobie... Tak, wiem, że mam 24 godziny. Może uzbieram te 4 koła. Zaraz sobie kogoś tutaj wybierzemy. Może poszlibyśmy do jakiejś nowej dzielnicy. Ona była u nas. A może ty? Przyjazne powitanie i zaraz weźmiemy go do siebie. I wylosujemy dla niego jakieś zdarzenie, jeśli zdążymy i jeśli nam nie ucieknie, bo Julian najpierw musi się wykąpać, no bo on jest taki trochę pedantyczny, to musi być czysty. Ja już szukam swojej kostki, bo nie wzięłam jej ze sobą. I tu mam w takim małym pudełeczku. O, jest. Kosiarz dalej tutaj jest u nas, to do posprzątania. Wiesz co, Greta, ty byś mogła tak naprawdę posprzątać, ale ty widzę, że... Weź sobie z nim pogadaj. I zaraz bierzemy urnę również, najpierw schowamy ją do wyposażenia, a później schowamy do wyposażenia rodziny, to już później. Dobra, to możesz na razie usunąć, tam trochę widzę, że się obmył, chyba ręce umył, bo nie jest już taki brudny. To lecimy do... A nie ma go, poszedł sobie. No to musimy znaleźć kogoś innego. Czy ciebie znamy? Ciebie znamy. Tu jesteś. Chciałeś mi uciec, o nie, nie, od przeznaczenia się nie ucieknie. Dalej, chodź. Hej, poszedł sobie, a nam się jeszcze Julian zresetował. Może ty... Ciebie.
Okej, dodamy sobie go do grupy i już losujemy dla niego zdarzenie. Mamy numer 4, a numer 4 to jest najlepsza obsługa, czyli dostaje najdroższy hotel. No i tu na ten najdroższy hotel by się przydała faktycznie ta wyższa kwota, którą możemy za pokój otrzymać. Ale no na razie to będzie być może od następnego odcinka, teraz jeszcze nie. Aha, tu jest odblokowane, więc proszę podejść tutaj razem. I zaraz, ojej, tu jest brudne. I zaraz otrzyma najlepszą obsługę, czyli jakieś jedzenie mu tutaj podamy. Czy idzie trochę, widzicie co, mi się myszka zepsuła, bo tak lata jak wściekła, jakby chciała, a nie mogła. Dobra, zamknięte dla wszystkich z wyjątkiem Julian. Podejdź tutaj. Okej, i działania jeszcze, rozwiąż grupę i tutaj zamkniemy dla wszystkich. A Greta, co robisz? O, Greta jest tutaj w toalecie i Greta może zrobić, ty byś sobie już poszedł. Wyrzuć zepsute jedzenie i otwórz, zobacz, pokaż mi, co tutaj jest. Jest spaghetti i jest zupa. Niech zje sobie spaghetti. Wiecie co? Możesz weź porcję i zaraz podamy jemu te tutaj. Co te simy tak się, wiecie co, niby musieli zrobić aktualizację do tego. Weź porcję, bo się te simy lagują jak nie wiem. Dobra, mamy tutaj porcyjkę i podajemy już tutaj naszemu simowi. Niech sobie dostanie. Dobra, on tutaj nie żyje. Mamy jeszcze na... Aha, jeszcze ona powinna coś dostać. Ona dostanie jabłko. Masz, zjedz sobie jabłko. <laughs> Dobra. Ale nie jedz jeszcze, moja droga, proszę. To dostanie zaraz tamta też spaghetti. Jej też damy, bo ona miała chyba barabara, więc taka obsługa musi być w porządku. Może nie najlepsza, ale w porządku. Tutaj umyjemy jej i damy spaghetti, niech się cieszy. A tymczasem ty, Greta, też sobie coś zjedz, na co masz ochotę. A Julian, co ty robisz? Baw się. Aha, ty chcesz się bawić z krową. A czy krowa nie jest głodna przypadkiem? Nie. No to w porządku. Jak będzie głodny, to się albo ją nakarmi, albo będzie jakiś nieszczęśnik, który będzie testował swoje przeznaczenie. Julek, ty też byś mógł coś zjeść. Pokaż mi. Weź sobie zupę, weź porcję. Ale to nie jest twoje jedzenie, gdzie tam leziesz? Weź sobie też zupę. I tu w ogóle leci gdzieś muzyka świąteczna. To nie, to zmienimy sobie stację na przykład na lekką muzykę.
O, taka przyjemna. A ten tutaj je zepsute spaghetti. No jak chce, to niech je. To tak, nasi simowie sobie teraz zjedzą i zaraz bierzemy również nowego gościa do naszego hotelu. Czy jest ktoś tutaj, kogo już nie było? Björn był. Monika Bocian. Moniki Bocian nie było, więc przyjazne powitanie. I zaraz zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Musimy uzbierać pieniądze. Czy my możemy coś jeszcze sprzedać w miarę wartościowego? No z tych pokoi to bym nie chciała sprzedawać. Komputer nie, bo bym chciała tutaj telewizor też bym chciała, żeby Greta miała u siebie w pokoju, żeby te ich pokoje były takie malutkie kawalerki z kuchnią na samym dole. Tu mogą ewentualnie pograć w karty. No, może to pianino, ten fortepian, ile on jest warty? Myślę, że dużo. No, sprzedamy go i może nam teraz starczy na rachunki. A jeszcze nie, jeszcze nie. Ale słuchajcie, jutro nas będzie już stać, kiedy podliczymy wszystkich naszych gości. Okej, przyszła nawet tutaj do nas, to super. Dodamy do grupy i losujemy dla Moniki Bocian zdarzenie. I to jest numer 3, a numer 3 to jest Barabara. Zaraz zobaczymy, jak nam pójdzie. I mamy numer 5 i to jest nieparzysta, czyli normalne Barabara. To tak, bierzemy sobie ją. I teraz w którym pokoju? No myślę, że jak Barabara to może albo pokój A, albo pokój B ewentualnie. Więc losujemy tylko między nimi, czyli od 1 do 4. I wylosował nam się numer 4, czyli ten pokój średniej jakości za 150 simoleonów. Podejdziemy tutaj razem, tu jest chyba odblokowane, tak. Dobra, bierzemy Juliana, bierzemy Monikę Bocian i lądujemy w łoziu. <laughs> Trzeba raz, dwa, trzy to zrobić szybko, bo już dzień powoli będzie dobiegał końca, a my za dużo gości to nie mamy. Zablokujemy dla wszystkich i poflirtujemy trochę. Poflirtuj, pochwal wygląd i gadka na podryw. Zaraz zobaczymy, czy będzie chętna na nasze zaloty. Dobra, nie żryj już, tylko podrywaj babkę, podrywaj. Ale nie chce z nami. Ale dlaczego nie chcesz z nami? Bo tak pochwal jej strój. Poplotkuj. I opowiedz śmieszną historię. Nie, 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 ona musi z nami tutaj być. Chyba że ona jest niedostępna, to wtedy nie będziemy tracić na nią czasu, bo to jest bez sensu. Poznaj, zobaczymy, jaką ma cechę. Może coś uda ci się dowiedzieć o niej. Trzy razy można zrobić, nie? I poznaj. Dobra, zaraz zobaczymy. Kumpelka, leniwa. I co jeszcze? Udało ci się poznać trzecią cechę?
Nie. Poschlebia jej trochę, chodź tutaj. No miałeś jej poschlebiać, mój drogi. Bo jak nie, to losujemy inne zdarzenie. O, słuchajcie, Greta rodzi. Greta rodzi, no to zbieramy się na dół. A jeszcze piętro niżej. Wiecie co? Zrobimy tutaj, teleportuj się tutaj. Tak, mam kod wpisany na poprzednie. I urodź dziecko, już nie będziemy tracić czasu. Zobaczymy, co nam się urodzi. Wtedy postawimy sobie tutaj drugą <laughs> kołyskę obok. Dobra, no niech tutaj sobie urodzi, a my zajmiemy się jeszcze tutaj nią. Poflirtuj jeszcze. Może ci się teraz uda. Chłopiec, jakie będzie imię? Paweł, okej. Dwójka chłopców! To Grzegorz. Ojejku, no proszę, mamy dwójkę dzieci. A jeden jest tu, drugi jest tutaj, ale to słuchajcie, musimy mieć inne kołyski. Ja bym chciała inną. Musimy jeszcze kupić jedną, bo tu mamy trójkę dzieci w takim razie. Więc musimy mieć trzy kołyski. Dwie używane i jedną nie. Więc dobra, niech tutaj dzieciory sobie siedzą, a ty, Greta, idź proszę, porozmawiaj z kimś przez telefon. Możesz pogadać, masz jakichś znajomych. O, może z Wojciechem. Porozmawiaj z nim sobie. A czy wam się udało te flirty uskutecznić, czy nie? Poflirtuj dalej, pokaż mi. Może ci się uda. Ty byś musiał mieć uroczy, tak to byś było blink i już by było po sprawie. No nie chcę, widzicie. Nie chcę. To wiecie co, nie będziemy się męczyć, losujemy nowe zdarzenie. Mamy numer 6, słuchajcie, naprawdę jest szóstka, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie. Ale to będzie dopiero po tym, jak ona spędzi noc, prawda? No bo ona musi noc jednak w tym hotelu spędzić. Więc wyjątek Julian, podejdź i zaraz ją usuniemy z grupy. Chodź tutaj dalej. Ona musi spędzić noc w hotelu i zginie rano po prostu. I zablokuj dla wszystkich. I możemy jeszcze jednego sima jakiegoś tutaj sobie do nas wziąć, bo jeszcze jest 19, może... Nie, bo to był ten nasz kolega. Ona chyba była, bo ją znamy. <laughs> W sumie coraz więcej simów znamy z tej dzielnicy. Będziemy musieli wyjść dalej poza nasze domostwo. Chyba że weźmiemy kogoś ją jeszcze raz. Przecież no może wrócić, prawda? Tu ktoś idzie. Ona też już chyba była. A nie była. Dobra, to przyjazne powitanie. On był ostatnio. <laughs> I losujemy. Mamy numer 3 i numer 3 to jest Barabara. I musimy dać do pokoju numer 4, bo już nie mamy innego pokoju, dlatego podejść tutaj razem, proszę, wpuścimy, odblokuj. Dobra, proszę podejść razem.
I nasze simy... O, on zjadł tutaj, super. Dobrze, niech sobie siedzi. No ale niech on idzie, no co on tutaj mi robi cały czas? Hej, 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 do te pokoi zablokuj dla wszystkich z wyjątkiem domowników i tutaj zablokuj dla wszystkich z wyjątkiem domowników. Tutaj nie ma co łazić, przepraszam bardzo, na te górne piętra. Chodźcie dalej i zablokujemy dla wszystkich. No to teraz z nią możesz pouskuteczniać trochę. A ona jest nastolatką! Łe, to słuchajcie, muszę dodać do rodziny, modyfikuj, stwórz sima. Tort by się nam przydał. Ona jest nastolatką, to nie możemy z nią barabara robić. To coś innego. Mamy numer 1. To tylko przyjaźń, no to super. No, gdzie ty leziesz? Gościu, wyłaź z tego łóżka. Musisz się jeszcze zaprzyjaźnić. Dziel się pomysłami. Pochwal strój. Żartuj o politykach. I opowiedz śmieszną historię. Dobra, możecie w tym kiblu tutaj pogadać. Dobra, jeszcze on musi skorzystać z toalety, więc nie zrobi siku, ona sobie pójdzie do drugiego pokoju. I zaraz tam przejdą. Dobra, już, już, już. I jeszcze zepsuł kibel. Skorzystaj dalej. Dalej, bo się zesikasz. Albo kupę zrobisz z tego, co widzę. Dobra. Obejmij. Opowiedz jeszcze historię. Rozmawiaj o technikach fitnessu. I coś jeszcze, schlebiaj na przykład, cokolwiek dalej. Już dużo nie brakuje. A zobaczcie, mamy już przyjaźń z Sofią. Zadanie wykonane i dajemy zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Julian. Julian wyłazi i musi iść coś zjeść i iść spać. Ale co najpierw, wiesz co, najpierw chyba pójdziesz spać jednak, bo to tak od razu to nie umrzesz. Dobra, pogadaliście, pogadaliście i proszę wyjść mi stąd. Mogę wiedzieć, co ty robisz? Idź spać najpierw. Idź spać. I zablokuj drzwi dla wszystkich, nie tutaj. No oni muszą tak, naprawdę. Zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Julian. Chodź tutaj, chodź. Boże, jakie one są tępe czasami te simy. Zablokuj dla wszystkich i do spania. Do swojego łóżka, proszę. No właśnie. A on cały czas tutaj siedzi, no on jest jakiś nienormalny. Jest 4:30 prawie. Wiesz co, ty Greta musiałabyś wstać i tutaj posprzątać, bo jest syf w tym naszym hotelu, jak nie wiem. Tam widziałam, że wszędzie naczynia jakieś leżą. Proszę, sprzątnij je. I już tutaj też widziałam, że są. Tutaj też posprzątaj wszystko. Jak wstaniesz. Julian niedługo też już wstanie, chociaż jeszcze mu brakuje trochę do paska potrzeb, ale no trudno, trudno. <laughs> Działał przez większą część nocy, można powiedzieć. <coughs> Tutaj jeszcze jest. Ale tam już nie posprzątasz, kochanie. Aha, tu chciałaś posprzątać. No dobrze. I tutaj do śmieci. Aha, no to sprzątaj jak ci się. Dobra, Paweł i Grzegorz zostali zabrani. W porządeczku, więc mamy trójkę dzieci i tamtego trzeba jeszcze wyprosić. Dobra. I skorzystaj sobie z toalety. Bardzo smutna. No co ty gadasz? Dobra, jest 6:38, 9 już. Chodź, Julian, zjedz sobie coś dobrego. A my tymczasem losujemy i podliczamy naszych gości. Tu mamy dwie osoby i to jest 800 już. I tu mamy dwie osoby, czyli to jest po 300, mamy 1100. I nadal mamy jedną, czyli 1150. 1150 simoleonów to nasza dzisiejsza wypłata. Wpiszemy sobie 1150, czyli będzie 17 869, tak? Jasne. Ok, i co możemy najpierw zrobić? Nie wiem, czy nam starczy, bo tam jest chyba 1900, nie przypadkiem? A, zabrakło nam trochę, słuchajcie, musimy jeszcze coś sprzedać. Chciałabym coś sprzedać. Mogą być te książki na przykład tutaj do góry, no one nam nie są potrzebne, o, nawet drogie. Nawet nam na coś starczy jeszcze. I zapłacimy rachunki. I to będzie nasze dzisiejsze zadanie, na dzisiaj wszystko. Jeszcze musimy wylosować oczywiście, kto wychodzi, a kto zostaje. I mamy tak, tutaj tego nieszczęśnika z lewej. Mamy numer 6, czyli on wychodzi, bo to jest liczba parzysta, czyli odblokujemy. I teraz Sofia. Sofia ma numer 3. Sofia zostaje jeszcze. Monika Bocian. Monika Bocian, jakie ty miałaś zdarzenie do nas? Chyba najlepsza obsługa, prawda? Coś takiego, nie pamiętam. Numer 6, czyli wychodzi. Odblokuj. Teraz jeszcze Hanna Małysz ma numer 6 też. Również wychodzi. I na dole mamy jeszcze taką tutaj Dorotę Małysz i to jest numer 2 i również wychodzi. Czyli została nam tylko Sofia. Proszę, wynochamy tutaj z tego hotelu wszyscy. Dobra, tutaj wszyscy powyłażą. To niektórzy śpią jeszcze. Dobra. No to cóż, oni tutaj po sobie powychodzą, a ja z wami się żegnam. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach z hotelu Heaven. Pamiętajcie o daniu mi znać o opłatach za pokoje oraz co myślicie o tych naszych sposobach śmierci. Dzięki, pa pa!